Brawa. Kamil Hassi Hassan!
They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I stress overcome. What for? Train under trees, please pardon my sycamore. Touch burning sands, cross lands and stormy shore, shore seasons in the year, yeah. Ain't no channel for champions and chain no fear. Yup, the champ is here. Switch gears.
sześćdziesiąt sześć trzysta!
Real. Blood, sweat, and tears, and my goal so near. I see my victory so clear.
A jego przeciwnikiem w walce otwierającej Fame M M A pięć będzie Oleh Riaszenczew! sześćdziesiąt przecinek osiemset! Tak więc spora przewaga Kamila Hassiego. Zapraszamy w tym momencie do face to face'a. I zapraszam panowie jeszcze do publiczności, do publiczności, jeszcze do publiczności. Do publiczności, tak jest. I dwa słowa do wywiadu, panowie. Zapytam każdego z was. Oleh, nie mieliśmy okazji e, pogadać po, po twoim media treningu. E, za, chciałem zauważyć niezwykle szybkie kombinacje ciosów. E, wiele osób myślało, że być może troszkę zardzewiałeś, wyszedłeś z formy, ale widać, że jednak pięściarski skill to jest to.
No jednak miałem troszkę czasu, żeby wrócić do tej formy, no nie? Także odrdzewiałem.
I powiedz mi w takim razie, jutro rozumiem, że stawiasz na to, co znasz najlepiej, czyli boks, czy jednak możemy się spodziewać, że e, będzie to pełna, e, pełna formuła M M A?
Raczej boks bardziej.
Dobrze, moi drodzy, Oleh Riaszenczew, tak jest, wielkie brawa. I zapraszamy Kamila. Kamilu, i do ciebie pytanie, bo tutaj kolega Oleh bardzo pięknie podsumowywał twoje treningi w Dubaju, mówi, że karetka do Dubaju będzie droga. Czy może chciałbyś się mu w tym momencie jakoś odgryźć? Bo wy ogólnie byliście raczej spokojni, sobie nie dogryzaliście, no ale tutaj masz okazję się mu odgryźć, no a stoi blisko, więc wiesz.
Karetka na Ukrainę będzie jeszcze droższa.
Dobrze, moi drodzy, w takim razie Kamil Hassi Hassan, Oleh Riaszenczew, walka otwierająca Fame M M A pięć. Dziękujemy.